Dalej. Już leci tak szybko?
Dzień dobry, Kubuś.
Dzień dobry, witam.
Oczywiście.
A żeś mi wziął z zaskoczenia, kurde, to chociaż tak tyłka odłożę chociaż do auta.
Jak zwykle, tutaj nie ma żadnych scenariuszy.
Nie ma miękkiej gry, walimy jak jest.
Tak jest.
No co, dzisiaj chcieliśmy pokazać wreszcie finalny efekt tego, co tak się pierdzieliliśmy, toczyliśmy, frezowaliśmy, spawaliśmy, kurde, w ogóle dzięki...
Czyli to, o czym mówiłeś, jak już tylko kupiłeś to auto, że to zrobisz.
Tak, że trzeba dojebać większe turbo.
I te pytania się...
Bi, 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 bi.
Dokładnie. Te pytania się pojawiały później w komentarzach przez cały rok.
Tak.
Kiedy, kiedy, kiedy?
Siedzi tutaj ta większa turbosprężarka, no daje radę, nie?
Gdzie? Pokaż.
Tutaj, zimna jeszcze jest, jeszcze no, trzeba go dobrze rozgrzać przed hamownią.
Mhm. No właśnie.
Ten cały element.
A co ty chcesz dzisiaj robić?
No sprawdzimy, zobaczymy, jak to działa. No wiem, że furka wymaga strojenia, a na razie zobaczymy, jak to działa. Ja tak na ulicy profilaktycznie sprawdziłem skład mieszanki tam z tej aplikacji OBD, z odczytów seryjnej sondy, to wychodzi, że jest ok. No może od 0 do 4000 obrotów trzeba go troszeczkę dolać.
Mhm.
Dwa niuanse doszły. Turbosprężarka jest hybryda, jest naprawdę kozak, bo jest kozak. No zobaczymy, co wyjdzie na hamowni.
Jeszcze powiedz od kogo, bo to ważne.
Od Fmis.pl. W ogóle pierwszy raz słyszę, jakieś tam mieli się na stronie napisane turbosprężarki hybrydowej JR Specjal. Mówię, co to w ogóle jest? Ja w ogóle na to nawet nigdy nie zaglądałem, a to chodzi, że to jest cały dział turbosprężarek do seryjnych samochodów zmodyfikowanych, że na przykład mają na półce taką turbosprężarkę jak ta, zmodyfikowaną, wysyłają ją tobie, ty dajesz im tą.
Mhm.
Fajna sprawa, że do seryjnych samochodów masz plug and play, tak jak tutaj plug and play.
Mhm.
Kolejna modyfikacja, jaka tutaj wycięła poza turbosprężarką, jest downpipe. Downpipe jest 70 mm, tak jak reszta układu wydechowego, no luźniejszy, fajniejszy. Seryjny tam był ceramiczny, ale tam nie śmierdzi mi spalinami, jest taki samochód do jazdy na co dzień. No i silnik został wyremontowany, ale jest fajnie, super, hiperoleju wreszcie nie bierze. Tamten wtedy, co go hamowaliśmy, mieliśmy 290 koni, to było po czyszczeniu kolektora ssącego, no mniejsza o to. No silnik jest naprawdę w stanie idealnym, bardzo, bardzo fajnie chłopak nam wyremontował ten silnik, kurde, już nawet nie pamiętam, jak on tam się nazywa, coś tam z wagiem związane, sorry, <laughs> z wuju Michale, pozdrawiamy cię.
Pozdrawiamy.
No ale silnik można powiedzieć, że jest osłabiony, znaczy jest wytrzymalszy, można w niej go więcej ładować, ale jest odprężony. Tłoki żeśmy splanowali o 1 mm, no i na pewno przez to bardzo ucierpi spól tej turbosprężarki, ale trochę mniej mocy będzie generowała, ale o to chodzi, że na dużym booście mogę więcej dmuchnąć dzięki temu, tak, no bo ten silnik ma kurwa w serii jakieś tam, nie wiem, 9,8 czy 10 do 1, no tak jak wolnosący silnik, mimo że ma bezpośredni wtrysk.
Mhm. Możesz więcej dmuchnąć. To dosyć dużo.
A pod doładowanie, jak to chcemy z 1,5 bara go jebać, no to jest dużo i jest problem.
No i jaki teraz jest stopień sprężenia w takim razie? Policzyłeś to?
Tłoki są ze 3, splanowano milimetr. Wiesz co, obstawiam, że jest około 9 do 1.
Mhm.
9, 9, 2 do 1. Muszę sobie to wziąć i policzyć, nie? Bo ten tłok też idealnie regularnego kształtu nie miał, więc mimo, że go splanowaliśmy tylko milimetr, to nie jest tak, że 1 do 1, że to jest tak jakby cały milimetr, bo w środku też miał dziurę, tak jakby tylko z zewnątrz go splanowaliśmy.
Mhm, mhm.
Więc kuler jest 6 seryjny.
A kuler?
Na razie byśmy chcieli zobaczyć, co dała ta turbosprężara po prostu i tyle, nie?
Seryjny? Orzesz ty.
Turbosprężarka i ten luźniejszy downpipe i zepsucie silnika.
Co to za uchybienie? Czemu kulera od razu nie zrobiłeś? Przyznaj się.
No, bo tak bez sensu wszystko naraz zrobić. Spokojnie, okaże się, że tutaj jakieś paliwa zabraknie, dołożymy kuler, żeby było lepiej i później coś...
Aha. Czyli po prostu zrobiłeś to w trosce o widzów, będzie kolejny odcinek.
No będzie, no musi się coś dziać, nie? No ja też no, trzeba mieć na to wszystko czas. Na razie wyremontowana fura, wczoraj zmieniony olej, silnik ma przejechane 980 km.
Mhm.
Zabieram go na hamownię, zobaczymy, co z tego wyszło. Jeszcze założymy sondę szerokopasmową, żeby już tam nie bazować na odczytach seryjnej sondy, tylko z mojego elementu do strojenia tych wozów.
Czyli będziemy w stanie sprawdzić, czy to, co pokazuje auto, jest prawdą.
No, tak, no ja zapamiętałem na pamięć. Dajesz gaz do deski, to ona do 4000 obrotów jedzie w zasadzie na lambda 1, a później stopniowo ona się wzbogaca. I przy odcince mam lambda 0,82, czyli kurde, za lambda 0,82 to jest tak pi razy oko z jakieś 11,2, 11,3 przy odcince on ma.
Mhm.
Tylko martwi mnie, że właśnie z dołu od 0 do 4000 chodzi na lambdzie 1.
Mhm. Mhm.
Chciałem tam paliwa dołożyć, no bo dołożyć tam paliwa, no to na GT wszystko tam jest bezpieczne dla tego silnika, tak.
Czyli 14,7. Mhm.
To jest silnik turbo, no powinien mieć bogaciej, ale na takie miesiące też może chodzić, on tam się zabezpiecza po AGT i wszystko. Ale to chodzi, jak w tym momencie mu dolejemy wachy, jebo pies tą ekologię, dojdzie z 50 Nm po prostu, tak mi się wydaje, 40-50 Nm z dołożenia boostu.
Mhm.
Saby też tak czasami chodzą, dajesz gaz do decha, ma 14,7 i górą zaczyna się podlewać, a z dołu mu dolejesz tej wachy i jeb dopierdoli tego newtonometra, nie?
Mhm. Okej.
Sonda i na hamownię. No, z niuansików chciałem powiedzieć, że przejechane mamy prawie 1000 km i są idealnie czyste końcówki układu wydechowego i klapa.
Ile oleju dolałeś?
<laughs> Nic.
Wow.
<laughs> Nic po prostu. Szok, no nic, ni chuja nic nie bierze. I teraz też przez to, że ma sfrezowane tłoki, to wiesz, masz mniejszy stopień sprężenia, mniej po piździe, pierścienie mniej po piździe dostają. Że takiego kurwa ciśnienia nie ma dużego, nie?
Mhm. Mhm.
Więc ten silnik powinien być trwalszy od seryjnego. No i będzie można bardziej dopierdalać zapłonu. No i w sumie jak jest silnik taki, to można i kurwa na seryjnym programie można bez problemu dać 95 bez drastycznego spadku mocy. I pojawienia się stuku. No taki no zabezpieczony jest po prostu przygotowany, żeby mu kurwa dopierdolić tego boostu, nie?
Okej. I co, jedziemy do Kiwiego?
No oczywiście tutaj za ścianę.
<laughs> No dobra, Kuba, jednak zmiana planów. Tłumacz się, dlaczego tak. Przyszliśmy do Kiwiego i Kiwi nam wytłumaczył, że to nie takie proste.
No wiesz to, Jezus Maria, bardzo dużo się pozmieniało i tak dalej, no ta turbosprężarka jest większa. No samochód czuć, że od cholery jest szybszy jak był, z dołu wreszcie ładuje, tak na siódmym biegu sobie sprawdziłem, dałem gaz do dechy, to 2200 obrotów i mam już 1,2 bara. Program też fajnie, idealnie zadaje te 1,2 bara i a przy odcince jest 1,05 bara, chodzi ładnie po programie. Troszkę zauważyłem, mi się nie podoba od 0 do 4000 jest trochę tak ubogawo, właśnie 14,7 AFR, później od 4000 z AFR Perła i zapłonik ma trochę wycofany.
Ale dobra, to jest wszystko, Kuba, bo to i tak jest bez znaczenia, te twoje no, dywagacje, bo generalnie loga zbierzemy.
No, trzeba zabrać wszystkie informacje, bo ja nawet
Czyli tak, zloguje się na przykład tam boost oczekiwany i zadany, zapłon oczekiwany i zadany, tork i tak dalej. Wszystkie wartości.
limitery, jakieś limitery też bardzo mogą, bo
Tak, wszystkie wartości, które zostaną, wiesz, wtedy spisane z tego wozu, będzie można zobaczyć, na co, czego mu tam brakuje. No bo wiesz, ten soft jest tłusto zrobiony, ten co miałeś tamten, no ale wiesz, jeszcze turbo jest większe i jeszcze czegoś tam brakuje.
mi się... I delikatne są takie falowanie, ja takie mam wrażenie, że na przykład kiedyś przepływ Przepływka pokaże.
No jak faluje, to wiesz czemu, no to Coś osiąga za wysoki status i to przepustnica go przymyka, no i znowu czeka, no i to wie.
I go tnie. No jest, tak jest. Tak.
Trzeba by było wtedy na przykład otworzyć przepustnicy log i zobaczyć w logu przepustnicy, czy się chwieje, czy nie.
No, jak on chodzi? No bo może być, że nierówne jest doładowanie z przepływką, że w sensie tego, że kurde nie wiem, przepływacz pokazuje no.
Zadany przepływ nie zgadza się jakby z doładowaniem, no czy tam jeszcze coś.
Z doładowaniem. Tak, no bo że wydajniejsze jest po prostu turbosprężarek.
No przy zmianie sprężarek to ten, to tak wychodzi.
Ale potencjał czuję, że jest duży, bo tam ten N75 chodzi na 60% do 62% ma.
Ja tutaj 400 koni jest chyba z tego pieca do uzyskania.
Tak?
No.
Choć jest jak tam waha wszystko, ja tam się nie znam w ogóle. Mogłem przy remoncie silnika wtryski ze S3 wsadzić, one tam są z 5% wydajniejsze.
Nie, kurwa.
A to dla 5% fabrycznie wsadzone.
No dobra, ale czekaj. Pytanie zasadnicze. Czy ty masz jak zrobić loga? Ty? Bo, że tak powiem...
Znaczy słuchajcie, nie no, ja mam to urządzenie dobre do logowania.
Nie, u Krzysia zrobimy loga, no po
Znaczy,
No
co
ogólnie można...
nie, no ale Krzysiu mówi, że już jest na tyle późno, że Krzysiu już tego nie zrobi.
Wiesz co? Nie, no bo ja już nie.
Czy ty jesteś w stanie zrobić loga?
Oczywiście. Bo mam tam, no, czy tego 1.11, coś OBD11.
OBD11, no to on bardzo dobrze działa.
Chyba ma <laughs> funkcji 500 i weź tam wybierz co trzeba, bo tam są te logi Wszystko, kurde, EGT, kurde, boost zadany, boost taki.
A co on loguje? Bo ja też tak dokładnie przyjrzałem. No to zloguj sobie, no to wiesz co trzeba. EGT niepotrzebny, bo jest estymowany, więc nie.
Z tą przepustnicą fajnie wymyślić, bo rzeczywiście, że może coś tam
Przepustnicę trzeba zlogować, zapłon, boost set point, zadany boost i odebrany, jaki jest rzeczywisty.
do tego.
No i jakbyś miał z tego, z gazu w podłodze, to jest wszystko, co potrzeba.
Jeszcze pracę tej przepustnicy, bo rzeczywiście on tak jedzie, że doładowanie trzyma stabilne, ale kurde samo tak czka, tak kurwa.
No bo
Przepływka jakby za dużo napięcie.
przekroczy przepływ, no to trochę go próbuję doregulować.
A muszę zobaczyć jeszcze zadany przepływ i kurde rzeczywisty przepływ i zadane doładowanie i rzeczywiste doładowanie. To bierzemy się do roboty, abym miał telefon naładowany.
No, to ci mówię.
<laughs>
No to sobie weź ładowarkę.
No.
A mam ładowarkę w samochodzie, bo tam, dobra, bierzemy się do roboty.
Okej, a co będzie później, jak już zrobimy tego loga?
No będę mógł się...
No to trzeba, nie, no to te rzeczy trzeba nanieść na softa. No bo to się nie robi online, tylko musisz sobie zrobić na podstawie swoich tam przemyśleń, trzeba zrobić sobie softa.
No na stole, że jakaś wartość coś tam poprzejdzie.
To łatwo. Łatwo i wgrać na wóz, to łatwe.
Czyli po prostu w następnym odcinku na podstawie logów będziemy w stanie zrobić soft.
Poradzimy sobie. W następnym odcinku na podstawie logów zrobimy, doszlifujemy ten program.
Tak jest, super.
Że za dużo roboty nie było, bo kurde na tym wyświetlaczu mogę z 10 logów naraz zrobić, żeby wydajniejsze, to zrobię najpierw
Ale on eksportuje gdzieś? Do czegoś? No weź to weź.
Będziesz z filmu Jagodę oglądał.
Nie, a czy nie możesz wyeksportować do pliku? Że później sobie patrzysz, nie wiem, że masz tak jak w tabeli, że...
Screen recordera zrobisz najwyżej.
A mogę zrobić screena? Print screena, że tam, żeby wyświetlać wartości z boku, z boku.
Może być, tak. No to żeby tylko było wiadomo, co skąd się bierze.
Dobra, to do roboty, walimy.
To nie ma problemu, to sobie poradzimy.
Czekaj, ale tego pipsztoczka to musimy ściągnąć.
Pierdol, spoko.
To dzisiaj nagranie bez mikrofonu przez przypadek.
No zupełny przypadek, ale fura cicha, kurwa, to dam radę.
Fura cicha, damy radę, mówmy tylko donośnie i w stronę kamery.
Nie ma problemu. Kurwa, no co?
No opowiadaj, jakie twoje pierwsze wrażenie, bo ty mówisz, że już 1000 km zrobiłeś.
No, 963,6. No przede wszystkim reakcja na gaz masz. Ten samochód, kurwa, w ogóle nie miał dołu, bo taki spierdolony był, jakbyś, kurwa, zaciągnął ręczny i dawał mu gazu, żeby chciał jechać. Taki...
Reakcja na gaz? Przecież to jest hybryda, więc to powinno górą lepiej jechać, a nie dołem.
No niby tak, ale wiesz co, tutaj ta moja turbosprężarka spierdolone żeliwo miała.
Mhm.
Że było pęknięte na zewnątrz, Wokół klapki z dwóch stron było pęknięte. W ogóle...
No ta chlapka to w ogóle hałasowała.
I ta klapka, pamiętasz, na wolnych obrotach fura stała i dzwoniła pierdolona.
Tak, tak.
W ogóle była niedociągnięta, ja ją na pało odginałem, troszeczkę ją odginałem, że mocniej naciągnęła, ale to wszystko nie to. Bo kurwa ta dźwigienka, taki bolec kurwa był wytarty do połowy i w ogóle ta klapka nie dochodziła, nie napędzała tego i dlatego to w ogóle kurwa dołu ten wóz nie miał, spierdolony, zjebany był.
Mhm. Mhm. No było coś takiego, że naciskałeś gaz i czekałeś trochę, czekałeś.
Nie. I tak 3,5, 4...
No w pewnym momencie zaczynał jechać.
Tak, 3,5, 4 tysiące obrotów dopiero zaczął jechać.
No.
No a teraz, no nie, ruszamy sobie, mamy same wolne obroty i już zapierdala, już musimy hamować, nie?
No już czuję, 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 no. No.
A to było 2200 obrotów.
A teraz zaczyna wychodzić to, że fajnie, że to TSG jest. No tak, pyk, pyk, pyk.
Tak. Zobacz, 1600 obrotów, 1802, no i ta fura cały czas zapierdala, nie?
No. <laughs> No, ja się już uśmiecham, bo ja najeździłem się trochę tym twoim autem.
Że sam jak diesel, kurwa, że samego dołu chce jechać. No.
Kilka razy mnie wysłałeś gdzieś do klienta od Saba, pamiętasz?
A możliwe, no.
Jak jechałem gdzieś tam ze 100 km nawet.
No. A było rzeczywiście, no.
Więc miałem okazję pojeździć twoim Audi.
Zepsutym Audi. <laughs>
No niestety, ale ono kręciło się tylko górą.
Tak.
Dół był słaby.
Jakby miała mega wielką ta turbinę na kurwa 600 koni. Tak się zachowywało.
Aha.
No i fajnie jest tak na siódmym biegu, jak go zduszę, na przykład dam przy stówie gaz do dechy, no to kurwa 2200 obrotów i ma 1,2 bara, czyli to co w programie jest zadane. I fajnie nie przeładowuje, trzyma te wszystkie doładowania, a fakt takie trochę czuć szarpania w mocy, nie?
Mhm.
No mamy tam sondę, sprawdzimy sobie tam AFR, nie chciałem tego wozu też deptać, jebać nie wiadomo jak, bo fora na dotarciu.
Mhm. No i po to te logi będą, tak?
No tak, właśnie tutaj sobie robimy, później sobie to ponagrywamy te wszystkie logi, będziemy sprawdzali, wiesz, tam doładowanie zadane.
A jak to będziesz robił screen recordera, to ja nałożę to na ekran w czasie jazdy.
No i chuj, zajebiście.
Synchronizujemy jak z Dragim.
<laughs> No, Dragiego nie mamy, a wzięliśmy sobie Race Logica, zobaczymy, czy coś tam jest lepiej. Oczywiście, jeżeli skład mieszanki będzie prawidłowy i pozwoli przypierdolić gaz do dechy, nie?
Mhm.
Bo jeżeli będzie coś źle, no to będzie kurwa, nie będziemy go pytować. Chociaż raz zdarzyło mi się go pytnąć i wiem, że tam nic nie stuka, nic się nie dzieje.
Mhm.
Skład mieszanki też sprawdzałem na podstawie logów, czy do tych od 0 do 4000 obrotów lambdą 1 jechał, a później stopniowo tak się wzbogacało, wzbogacało, wzbogacało.
Mhm.
Górą miał tam lambdę 0,82, więc tak bogato, bezpiecznie.
Mhm.
Szukamy jakiegoś miejsca, bo test kurwa będziemy robili taki, że na trzecim biegu tam, nie wiem, 2000 obrotów i pizda opór, pedał, gaz, kurwa.
Okej. No jak wszystko będzie, że tak powiem, relatywnie bezpieczne, to możemy nawet zrobić 100-200.
I żeby mieć całe takie... No tak, zrobimy 100-200 przed strojeniem.
Aha. Aha.
Mimo że...
A ile było wcześniej 100-200?
O kurwa, 21,5 jeden pomiar, a drugi jakiś taki lepszy pomiar chyba z 20,8.
Po sofcie?
No.
Co ty gadasz?
No kurwa, no trochę fura zjebana była, a dwa trochę ciężka.
To znaczy, że to autko było wolniejsze od Nissana 350Z.
No ale to tonę 702, że ma napęd na 4 koła, ma opony 255, 4 sztuki, ma 19.
Mhm. To ta turbosprężarka musiała to wszystko psuć.
No ale kurwa, jak robiłem tą próbę 100-200, to ja robiłem ją 3, 4, 5, więc ona I tak już w miarę szedł górą, nie? Już spompowany był.
Mhm.
No ciężka fura, no kurwa, że ona żeby szła, to nie ma co ukrywać. Ja chcę mieć sprawny, fajny dupowóz, taki, nie wiem, marzy mi się 350-360 koni, ale żeby to zapierdalało w tej budzie, to <clears throat> kurwa 600 trzeba tak co najmniej, żeby był taki efekt, że dajesz pizdę i to jedzie, żeby to miało, no, żeby było tam, nie wiem, z 12, 11, 100, 200.
Mhm. I to idzie, no. A, ale 600 z 2 litrów nawet.
No nie, to trwało się chyba tego mało. A to chcę, wiesz, no silnik jest odprężony, chciałem, żeby to mi kurwa jak najdłużej służyło, będę kurwa olej co 10 tysięcy albo częściej nawet zmieniał.
Mhm.
A na razie się jaram, że wiesz, daję gazu i on kurwa po prostu...
Ja w swoim białym Audi co 10 wymieniam, <laughs> a to zwykłe.
No, a jaka fura niewysilona, no to ja w tym będę częściej jeszcze wymieniał.
No, chyba częściej wymienię.
No i cały czas już nie...
Ja dochodzę do wniosku, że nieważne jaki lejesz olej, ważne, żeby go często zmieniać.
Tak, że kurwa można najtańszego chuja jakiegoś lać ruskiego Orlena, kurwa cokolwiek, 50 zł za 4 litry, byle go często zmieniać i tyle.
Co nie?
On się zanieczyszcza, traci swoje właściwości, odkłada się gdzieś w tym silniku, pierdoli, syfi, jebie ten silnik.
Mm. Mhm.
Nie musi być jakiś super, mega, hiper, kurwa estrowy. Jakbyś lał kurwa olej, nie wiem, 300 zł za 4 litry i wymieniał go co 20 tysięcy kilometrów, abyś lał olej za 50 zł za 4 litry, czyli 6 razy tańszy, ale wymieniał go kurwa co 10 tysięcy, a nie co 30, to ten silnik i tak zrobi te 3 razy większy przebieg.
Mhm. Mhm, okej.
Obstawiam. No kurwa, ty już masz 440 najebane w swojej białej audicy, co?
Już prawie 450.
O kurwa.
No, 448 mi wyskoczyło dzisiaj, jak jechałem do ciebie.
O kurwa, grubo.
No, no to auto nie ma.
<laughs> Zapierdala ten czas, zapierdala ten przebieg, co?
No nie ma łatwego życia to auto, w sensie
A tak się cię pytam, kurwa, o biegi. 120 na godzinę jedziesz w swojej audicy, jakie masz obroty?
3,5.
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
No to bardzo krótka skrzynia, nawet dokładnie rzecz ujmując 3600.
O w chuj, strasznie duże obroty, no.
No, dużo, dużo.
Jedziesz 120, to ta maszyneria się obraca, zapierdala.
Znaczy on jeszcze taki jest, jeszcze nie słychać, żeby to się, żeby się męczył, tak?
Aha.
Ale no jak już przyspieszam do 130, to już około 4000 obrotów, to już zaczynam słyszeć, że ten silnik tam...
O chuj, to chuj, to nie. To nie. Tylko ten TFS jakiś śmieszny, stoi se tak na luzie, ma kurwa zapłon 2 stopnie, 7 stopni. Strasznie wycofany ma zapłon. Zeta ma kurwa stałe, stabilne 15 stopni, tak jak stoi na luzie. A ten 1,5 stopnia ma na wolnych obrotach. Kurwa śmieszne takie... Kurwa, te silniki się tak różnią od siebie w chuj.
Ciekawe czemu tak. Z czego wynika ta różnica?
Ciśnienie paliwa 4 bary mamy.
Ciekawe jakby ten 2.0 TFSI zareagował na taki sam zapłon na postoju jak w ZC, czyli 15 stopni. Jakby to chodziło?
No obroty by mu do góry poszły, no chuj wiem, nie wiem. Ty no tamta Zetka 4-litrowa ma 13 do 1 stopień sprężenia, dużo wyższy jak ten i ma 15 stopni.
Hmm.
Nie wiem, o chuj tu chodzi, może o spalanie, nie wiem, nie wiem. To są proekologiczne silniki, one nawet mają zmienne ciśnienie oleju. Że teraz jedziemy, ma 2 bary, da mu gaz do deski, ma te same obroty, ale mu wskoczy ciśnienie oleju na 4 bary. Taki kurwa elektro taki zawór ma i tryby się w pompie oleju tak przesuwają.
Jak to się dzieje?
No taki kurwa tak przekombinowany silnik, że ja pierdolę, że jak o tym myślę, że to się nie spierdoli, nie? No działa, jeździ. <laughs>
Szok, co nie? Patrz, ile zmiennych jest, które mogą zawieść.
No. A
Ile dodatkowych względem takiej zetki.
to ma na celu, że jak jeździ w małym obciążeniu silnik, mniejsze opory mieć, kurwa, w silniku, że i przez to ci pali, kurwa, 1000 litra benzyny mniej, nie?
W sumie paradoksalnie dzisiaj miał być odcinek na zasadzie prozy życia z Kiwim, druga część podnoszenia mocy, ale wyjdzie z tego dyskusja.
O.
No to też w sumie chyba fajnie.
No coś innego, kurwa, na chuj.
Kiedyś tak nagrywaliśmy, pamiętam, jak wracaliśmy od ZX8, to odpowiadaliśmy chyba na pytania.
Tak, też jakiś Q&A był, kurwa.
Tak. Dzisiaj co prawda nie Q&A.
Moment obrotowy silnika, panie, kurwa, zaraz trzeci bieg, wpierdolimy gazu i tu zaczynamy logować parametry, a ty mnie AFR wyjmij, tam gdzieś masz pod nogą.
No jest.
Ja muszę się do swojego telefonu, zobaczymy, kurwa, może nie będziemy mogli zapierdalać i chuj z tego nagrania.
Dobra, ale pamiętaj włączyć ten nagrywanie obrazu, proszę pana.
Czekaj, kurwa, rejestrowanie ekranu to się nazywa.
Mhm.
Z naszym gadaniem czy bez naszego gadania?
Z naszym gadaniem zdecydowanie, bo ja sobie to później...
Zacznij nagrywać.
Zacząłeś nagrywać?
Kurwa, tak. To wrzucę trzeci bieg, jagódko. A AFR już tak, żebym ja też widział, bo tam też zobaczę też opowiady. Decha. Dobry, kurwa, górą ma zajebisty AFR, kurwa, nie ma co się przejmować.
Bardzo ładnie.
Dobra, tutaj ekran nam się nagrał, znowu se zwolnię do trzeciego biegu i od niskich obrotów se pierdolnąć.
Mhm.
Ja se zobaczę, kurwa, a zapłon sobie widziałem, nie, chuj, program widział. Ciśnienie paliwa sobie zobaczymy, znowu se zjadę. I sobie go depnę od niskich obrotów. Chociaż kurwa ładnie płynnie chodzi, ty no 100-200 możemy pierdolnąć, zaraz to wszystko możemy robić.
Mhm.
Dobra, jeszcze raz mu bucika dam.
No zbiera się.
To już wszystkie, nic nie cofał zapłonu. Kurwa, nie zwróciłem uwagi, jaki ma moment obrotowy silnika. To jest śmieszne, taki parametr moment obrotowy silnika. To są na hamowni u Krzysia, nie?
Mhm.
448 Nm pokazywał i to się mniej więcej, kurwa, zgadza z hamownią. To są jaja, co? A to żeście kiedyś o tym program robili.
Nieźle.
Ty, no w sumie wszystko żeśmy sprawdzili. Położenie przepustnicy jeszcze Krzysiu prosił, bo kurwa może domykać przepustnicę, nie? Położenie klapy przepustnicy.
Mhm.
JDA i dodatek gazu dech jest 88%. To jest maksymalne otwarcie. Nie, przepustnicy nie domyka.
A ile było?
88,2. To jest jego takie maksymalne uchylenie, tak jakby się ręką go dopierdolił. Jeszcze mogłem zobaczyć pracę tego kontrolera turbo, ale wiem, że ono chodzi na stałych 60% i trzyma idealnie zadane doładowanie. To zaraz to dołożę w programie, a z ciekawości możemy zobaczyć kąt wyprzedzenia zapłonu, porównać go do Zetki.
Mhm.
To jest teraz doładowanie 1.2 spadające na 1.05, nie?
Mhm.
Dajemy gaz do dechy, jest czwarty bieg. Zobacz, kurwa, nie ma zapłonu. No tutaj już ma, już idzie, nie? Ale w tej pierwszej fazie ma taki mocno, mocno wycofany zapłonik i się tak delikatnie przymula.
Mhm.
Wiesz co, logi jeszcze jakieś Krzysiu chciał, kurwa. Przepustnicę wiemy, że nie domyka przepustnicy.
Mhm.
Jeszcze sobie sprawdzimy, kurwa, dodaj. Patrz, ile tu masz opcji. Ja pierdolę, kurwa. Muszę znaleźć tutaj jakieś tam ciśnienie do ładowania, jakieś tam oczekiwane, srane, kurwa. A ciśnienie paliwa fajnie, że nie spadało.
Kurwa, szukam i szukam z bują.
A czego szukasz?
Wiesz co, ciśnienie do ładowania i zadane. Wiem, że ono gdzieś tam dalej było. Wymagane ciśnienie do ładowania takie jedno po drugim było. Wpierdolone. No kurwa, to jest tyle opcji, że ja pierdolę. 15 razy więcej niż w Nissanie. No dobra, sprawdzałem, stuków tam nie miał. Reakcja lambdy, wzbogacenie podczas
A nie ma czegoś takiego jak szukaj?
Wyczyść wszystko, kurwa, jest.
Mhm.
Wzbogacenie podczas włącz, wyłącz. Regulacja ciśnienia do ładowania, wartość wymagana. To na pewno Kiwiego zainteresuje. Pompa paliwa, wartość wymagana, chuj. Przedostające się powietrze, kurwa, długotrwałe. Ja pierdolę, ile tego jest. Cały czas się kurwa nagrywa, to jeszcze z telefonu. Ciśnienie do ładowania, wartość wymagana. I tutaj szukamy, zaraz będzie wysokie ciśnienie paliwa, niewydajność tego, ciśnienie do ładowania, wartość rzeczywista. Dobra, chuj, mamy wszystko chyba co chcieliśmy. Na Berlin czy na ten drugi?
Na Berlin, zdecydowanie już nauczony doświadczeniem z Kiwim, z tobą.
Aha, ale że dobra.
Na Drezno to lepiej nie.
Dobra, tutaj mamy teraz ciśnienie do ładowania, wartość wymagana, ciśnienie do ładowania, wartość rzeczywista. No, wyjdziemy sobie z zakrętu, zobaczymy.
Wezmę sobie od razu Race Logica.
Spoko, a no.
Ej, ale zbiera się fajnie.
No nie no, idzie w chuj lepiej, no kurwa jest przepaść w ogóle, ale kurwa dlaczego ma reakcję na 1,3 bara?
No.
Jaką ma reakcję dodajesz tylko mu w pizdę, kurwa, no od razu wiesz. Napierdala, nie?
Mhm.
To jest czwarty bieg. No wcześniej kuta zjebany, spierdolony, zjebany wóz był, nic nie cieszył, no.
Zaraz zobaczymy, czy w ogóle są waruny do tego, żeby sprawdzić mu 100-200.
Dobra, no na pewno będą waruny, żeby sprawdzić, ile podaje turbo sprężarka.
To...
Regulator ciśnienia do ładowania, to jest aha, wartość wymagania. Co to kurwa, aha, jakieś procentowe. A to fajnie... A no, to jest chyba elektrozawór turbosprężarki.
Mhm.
Regulacja ciśnienia do ładowania, wartość wymagana, a to jest wartość wymagana, nie sprawdzałem tej rzeczywistej. Dobra, na czwórce kawałek mu tu depnę, zobaczymy po prostu ile suszara dmucha. To na dole jest rzeczywista wartość, nie?
Okej.
Dajemy mu gaz do dechy. 1,4 bara miał chwilowe przeładowanie, dmucha za 1,3, 1,2. Też ładnie trzyma.
No.
Te 1,15 bara górą trzymał. O, wiesz co, mogę sobie sprawdzić temperaturę kurwa w dolocie jaką ma. Tak jak teraz jest mokro, będzie miał zimno w dolocie. O, w dolocie miał 21 stopni, nie?
16 nawet widziałem.
16 teraz ujęło na 21 skoczyło, no. Schłodzi się.
To dobrze, nie grzeje się.
No, ty wiesz co, z ciekawości możemy go, kurwa, to będziemy go jeszcze stroić, zobaczymy co wyjdzie na hamowni. Na pewno fajnie idzie i do samego końca idzie i lepiej z dołu idzie.
Mhm.
To chyba to, co się nagrało, to chyba starczy.
Czekaj, no tak, tam możesz dać już stopa.
Kurwa, nie wiem nawet jak się to robi. Pulpit. Music share nie. No, pyk. To ci wyślę?
Mam nadzieję, że to się nagrało u ciebie.
Tak, tak.
Dobra, ja już odpaliłem Race Logica.
Ciekaw jestem, jakie przełamanie zegarów mam. Chuj wie, czy na czwartym biegu chyba zacznę, bo zobacz, jakie ma obroty 4000, że jest...
Naprawiłeś kabelek?
Tak, nie.
Na razie jest slow sats, także czekam.
Wiem, ale patrzę, na którym biegu mu lepiej 100-200 zrobić, czy 3, 4, 5, czy tylko 4, 5. Jak mu turbo dobrze wstaje, to można 4, 5. A nie, kiedyś robiłem 3, 4, 5.
Ale tu masz tak szybkie zmiany biegów, że nawet bym się tym nie sugerował.
Tak, ale może... Nie, na pewno tak robiłem. Trzeba jeszcze tylko sprawdzę kontrolnie.
No, abym zaczął od trójki.
Tak, z trójeczki. Tak też robiłem wcześniej.
No panie Race Logic, wake up.
Low sats, motherfucker.
2,5 tysiąca?
Ty, zwolnię, coś kurwa przez ten deszcz kurwa nie chce nam złapać satelity.
No właśnie, widzę.
Pierdolony skurwysyn chuj.
Jest.
Jest kurwa.
Panie, to co, próbujesz? Mamy dużo miejsca.
Znaczy, no muszę do trójeczki dojść, mam trójeczkę.
Ej, zgasło.
O kurwa, jebany pedał. Tu? Tam.
Ja pierdolę.
Sam go trzeba wyciągnąć, wsadzić troszeczkę. <laughs> Nie naprawiłem tego kabla. Co to kurwa, C4 Citroen.
Lambo.
A, Lambo, sorry. <laughs>
On będzie od nowa ładował, co nie?
O. A sprawdzimy mu teraz taki czas przed jakimś...
Jest. No dobra.
przedstrojeniem.
Panie, goń to Lambo. <laughs>
No zobaczymy, jak to wiesz, sytuacja nam pozwoli. Widzisz?
Tak, pytuj, pytuj, bo z nas dogonią. Dzida.
Dobra.
No jest to falowanie, o którym mówiłeś.
Tak. Piąty bieg.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Jeszcze 10.
A.
Jest. Wow, wow, wow.
Ty, prędkościomierz mi coś zaniża chyba, kurwa. Nie wiem, ile jest, nie patrzę.
Kurde, powiem ci, że przyzwoicie.
Tak? A serio?
No, naprawdę.
A nic nie było strojone, nic nie było dotykane. Hybryda, tylko ten dekacik i remont pieca. Miałem, wiesz co, z filmów tam ludzie odczytywali, że jakieś H20 i 80, bo taki pomiar zapisany miałem 21,5, nie?
Mhm.
No to 21 liczyć, że miałem kiedyś 100-200 na poprzedniej turbosprężarce.
15,6.
Co ty gadasz? 5 sekund ujebane?
No. No.
Ty, to nawet bez strojenia, bez czegokolwiek też mnie satysfakcjonuje jako dupowoz. To jest...
Serio, czuć, że idzie.
Wiesz, a w tym wozie nie czuć w ogóle prędkości, takie...
Nie, ale czuć ten moment.
Jedziesz sobie dwie stówy i tak po prostu...
W ogóle wrażenie robi na mnie to, że tak szybko wstaje to turbo.
Nie no stary, no daję sobie gazu, to jest siódmy bieg. Full boost masz już, napierdala pełnym doładowaniem. Po prostu ujmujesz sobie gazu,
Mhm. Idzie.
pełne doładowanie masz od razu. Ujmujesz, dodajesz, pełne masz doładowanie, że od razu kurwa wstaje. Też zawsze hybrydę po to się robiło, żeby tylko tą górą podbić się, a to kurwa jest taka hybryda, że dół.
Ale to wyjdzie na to, że to nie tylko kwestia hybrydy, ale jest po prostu zwykła regeneracja tego turbo.
No, wiesz co, no luzów jako takich nie miało, tam chłopak mi pokazał jakieś tam mikroskopijne luzy były tam na wirniku, chuj, to nie wpływało na moc, tylko to żeliwo w turbinie było mocno rozjebane, nie regulowało. Weź pod uwagę, że teraz ten silnik jest przygotowany, że można w niego 1,5 bara przypierdolić, można zapłonu dojebać, można tutaj, no jest otwarte, są opcje. Intercooler można jeszcze zmienić, bo intercooler to tam chuj, chłodzenie chłodzeniem intercoolera, ale jeszcze jest coś takiego jak opór, wiesz, masz PSI drop po amerykańsku to znaczy, czyli tam spadek ciśnienia do ładowania, że z jednej strony intercoolera dmuchasz 1,5 bara, a na przykład na wyjściu masz 1,3 bara i wtedy masz 0,2 bara spadku tego ciśnienia do ładowania.
Mhm. Przepływ. Straty. Mhm.
Nie no kurwa stary, no 15,6, tak?
No.
Nie, ile tam jest?
15,6.
Kurwa, ty, no ja pierdolę. To HR taki czas robi, nie?
No.
350Z HR. To się od 70 jest wolniejszy. A już mi się wydaje, a kurwa, jeszcze trochę parę rzeczy. No, a zobacz, ponagrywamy trochę, bo jeszcze jedną zabawkę do tego auta kupiłem, będzie jeszcze jedna do niego zabawka. No i dwa, i strojenie, bo po każdym... Dobra, no kurwa, wystroimy, zobaczymy, może poniżej 15 zejdzie.
Czyli zapowiada się obiecujący wynik na hamowni.
Ty, no to zwykły dupowo, z 19 koła, kurwa i tak dalej, no ja tym na co dzień sobie jeżdżę, ale no kurwa, cieszy, nie? Ale ty też.
W końcu wóz zaczął cieszyć.
<laughs> Wreszcie mój wóz, kurwa, nie co chwilę czyjś, czyjś, czyjś.
Dobra.
No też się cieszę czyimiś wozami, które ja lubię, bo to jest jak moja robota, ale wreszcie...
<laughs> No ty zawsze te swoje odkładałeś na później.
No teraz nie ma później, lubię cię, ty kurwo, ty audiczko, ty pierdolona, kochana moja.
<laughs> Dobra.
<laughs> Żółwik.
Tym akcentem kończymy odcinek.
Lecimy, logi ci tam dam, Krzysiowi pokażemy.
Pozdrawiamy widzów.
Bus to dojebiemy, kurwa, na pewno jeszcze.
Trzymajcie się. Tak jest.